Samym początku mam ogromny zaszczyt i przyjemność przywitać księdza z Bojanowa, pana Andrzeja Styrę, sołtysa Norberta Zacharzowskiego i panią dyrektor przedszkola w Krzanowicach Alicję Kaletę oraz wszystkich rodziców, dziadków, ciocie, wujków. Na samym początku pragnę bardzo mocno podziękować rodzicom za zorganizowanie tej uroczystości, bo wiadomo samemu, czy dzieci, czy panie, nie dalibyśmy rady, gdyby nie rodzice. Rodzice, dziadkowie, to oni przygotowali ciasta, bigos, bogracz, frytki można kupować do zjedzenia. Przygotowali też piękne losy, które będziemy sprzedawać po 10 zł. Pieniążki są przeznaczone na szczytny cel dla naszych dzieci, więc zachęcam do kupna. Chciałam też przywitać panią Aleksandrę Kępę, która wraz z dziećmi tutaj, które tańczą z grupą taneczną z Bojanowa, wystąpią po naszych jasełkach, oraz Weronikę z Grzędek i Wiktorię Sławik, dziewczyny, które kiedyś chodziły do przedszkola w Bojanowie, obecnie to już są dzieci szkolne, ale zaśpiewają nam też kolędy i pastorałki. Na organach będzie nam przygrywać pani Róża Buchcik, też serdecznie Róży dziękujemy. Już niedługo Boże Narodzenie, co przynosi nam zbawienie. Radość nas ogarnia wielka, zapraszamy na jasełka. Będziemy pięknie śpiewać, tak że nikt nie będzie ziewać. Do śpiewania kolęd zapraszamy wszystkich, a my dzieci zaczynamy. Zaczynamy od grupy najmłodszej. Zapraszam maluszki na środek.
Wszystkie gwiazdki zaświeciły, wszystkie razem zatańczyły. Chodź gwiazdeczko, chodź gwiazdeczko, zabawimy się w kółeczko. Chodź gwiazdeczko, chodź gwiazdeczko, zabawimy się w kółeczko. Krążą w kółko gwiazdki obie, czasem mówią sobie, czasem główką pokiwają, i mrugają, wciąż mrugają.
Czyje to dziecko się tam zaplątało?